Spacerując po Pałacu Błękitnym czy po Bibliotece Ordynacji Zamojskiej wśród 400 obrazów wspaniałej kolekcji militariów i szkła, trafilibyśmy pewnie prędzej czy później do Salonu Czerwonego, w którym wisiały trzy znakomite obrazy mistrzów włoskiego renesansu. Wśród nich ten jeden, wybitny Filippino Lippiego, obraz przedstawiający Madonnę z dzieciątkiem na kolanach. I typowy i wybitny dla Włoch tego okresu. Obraz religijny, obraz pełny, wysmakowany, z przepięknie wykonanym krajobrazem, jak tylko renesans włoski potrafił to wykonać. Dzisiaj nie potrafimy odtworzyć kolorów, dlatego że jedyny przekaz, jedyny ślad po tym obrazie to jest negatyw całkiem przypadkowo wykonany w trakcie konserwacji tego obrazu tuż przed II wojną światową przez profesora Marconiego. Szkoda, że nie mogę wam go naprawdę pokazać.